Siemaneczko, to ja DARWINEQ. Dzisiaj przychodzę do Was ze zestawem LEGO Power Miners osiem dziewięć pięć sześć kruszarka kamieni. Zestaw ten, co ciekawe, zakupiłem na platformie sprzedażowej Vinted i przyszedł do mnie prosto z Chrzanowa. Dokładnie. Cena takiego zestawu wynosiła coś koło czterdziestu złotych. Jest to niestety używany, no ale na aukcji wygląda, jakby był nowy. No trudno się mówi, to jest używany, ale na przykład naklejki nie są nakleje, nie są jeszcze naklejone. Wszystkie figurki, klocki są w bardzo dobrym stanie, więc to jest praktycznie jak nowy zestaw. Teraz bez zbędnego przedłużania zostawcie łapkę w górę, subskrybera, oczywiście z dzwoneczkiem, piszcie komentarz i to tyle. Czas na intro. Tak się prezentuje zestaw. Zestaw zawiera figurkę górnika, jednego skalniaka o nazwie Meltrox, czyli coś w stylu topnięcie skał, przytapiacz skał. Ale to Rocks jest napisane nie tak jak kamienie Rocks przez C K, tylko to jest napisane przez X, ale myślę, że ta nazwa może do tego nawiązywać. Na pudełku jest napisane, że można połączyć dwa zestawy, czyli tą właśnie kruszarkę skał i mecha Power Miners. Można go połączyć, a w środku zestawu znajdziemy instrukcję, woreczek z elementami, który tutaj jest um, no już utworzonymi elementami, ale powinny być wszystkie. Instrukcja jest, naklejki nie naklejone, czas na speed build.
Okej, w instrukcji znajduje się kilka reklam na samym końcu, co jest miłym plusem. Proszę bardzo. Są tutaj pokazane reklamy wszystkich zestawów LEGO Power Miners z tej pierwszej fali. No tutaj bardziej bym powiedział, że tych potworków. Smeltrox, Bottlerox, Sklaktor, Slurfix, Firox jest... A, i tu w tym największym zestawie były wszystkie. Proszę, jaka ładna grafika. Może takie o ujęcie zrobię teraz z ręki. Tutaj są pokazane zestawy z tej fali. Jest na pewno tutaj ten mały zestaw. Proszę bardzo. Większy. Tutaj ten. Tutaj wszystkie są pokazane. Ten jest świetny, bardzo bym go chciał. E, to się zobaczy in, in the future. Tutaj jest pokazane, że można połączyć te dwa zestawy w takie coś. No ja bym wolał raczej te dwa zestawy. Ale no dobra. Tak samo tutaj można połączyć to i to też znowu nie wygląda tak najfajniej. To to już w ogóle jest skiepszczone. No te ich fuzje, kombinacje raczej nie wyszły za dobrze. w w w kropka lego kropka com slash power miners. No niestety ta zakładka w stronie Lego nie spodziewałbym się, żeby istniała. O, jest tutaj reklama Lego, Lego Klubu. To jest chyba początek Lego Klubu, jak mi się dobrze wydaje. No raczej tak. O, tu na przykład Max, y, figurka z Exoforce. Tutaj nie wiem, co to za ziomeczek, ale obstawiałbym, że z jakiś Ultra Agents. A, z Lego Racers. Tu jest też kastlowy mm, król. Jest tutaj jeszcze Nurek z e, tego Lego Atlantis i złodziej z Lego City. Tutaj jeszcze jest e, you want to join. Aha, formularz do dołączenia do klubu. I tutaj bardzo fajna jest reklama w w w kropka nisel kropka com slash lego. To jest yy, że można wygrać zestawy, tak jak jest teraz ten taki robocik. Tutaj mieliśmy pokazany z dwa tysiące bodajże siódmego roku N jeden. Bardzo ładny zestaw, strasznie mi się podoba. Vulture Droid. Kiedyś go odwzorowałem swoich własnych klocków bez nadruków. Tutaj jeszcze jest zestaw z Lego Bionicle. Nie wiem, kto za postać akurat. I to taka fajna przyczepa policyjna.
No, często wychodzą te zestawy, powiem szczerze, ale to jest jedna z lepszych wersji. Zestaw budowałem około pięciu minut. Eee, dobra, teraz ponarzekajmy sobie, jak to zwykle rozpoczynam recenzję. I tutaj głównie do instrukcji mam kilka zarzutów. Na przykład zacznijmy od tego, że nie ma kroków, to jest podstawowe, ale tutaj nie piszę, jakie naklejki są użyte, co jest trochę minusem. Podobnie było też w Chimie w sumie. Też z minusów ten kolor czarny wygląda totalnie jak szary. Nie wiem dlaczego. I w sumie to tyle, jeśli chodzi o minusy w instrukcji. Teraz minusy w konstrukcji, bo ta konstrukcja też wad nie ma. Na przykład tutaj Little Brick mógłby tutaj pójść. Nie ten, nie chodzi mi o tego animatora, tylko o ten klocnikowy klocek mógłby tutaj być. Albo jakiś inny, który by to trochę zabudował, bo średnio to wygląda moim zdaniem. No, też nie zawsze wejdzie to, to ostrze, ale to może dlatego, że no po płaskiej powierzchni na pewno nie, tutaj tyle lepiej, bo to są study. Większych minusów to jeszcze tu by się przydał jakiś klocek, który... O, tu by się przydał jakiś klocek, który by może podparł tą figurkę, czy coś w tym stylu. No bo jak dla mnie to to trochę dziwnie wygląda, że ziomek ma poza w stylu Michael Jackson normalnie. No. Nie jeździ to najlepiej, ale z minusów to raczej tylko tyle. Teraz czas omówić sobie bardziej secik. Tak on się tutaj prezentuje. Całkiem zacnie bym powiedział, jak na standardy dwa tysiące dziewiątego roku, bo też trzeba pamiętać, że jak Mixele były powiedzmy sprzed około dziesięciu lat, tak samo ta Chima, to tutaj już jest solidne piętnaście lat na karku. A dokładnie to licząc szesnaście. Też nie jestem orłem z matematyki. No, więc zestaw e, tak się prezentuje. Mamy tutaj główną kruszarkę skał. O kurczę, tutaj w zestawie są takie dwa wdechy. Albo to może jak... Nie, bo to ma tylko kruszyć skały, to pewien silnika, który by się gdzieś tutaj znajdował. Ale no nie ma takiego elementu, bo ciężko by było też to, to wzorować. Mam tutaj jeszcze no, jakiś kontroler, które się wykruszyło. No nie wiem, czy to by zadziałało, ale może by zadziałało.
Fajny jest kąt tego zestawu, bo nie jest on taki prosty, zwyczajny, tylko właśnie pod kątem. Jeszcze jest jedno zwykłe koło, więc może sobie jeździć, no może nie po ulicy, ale tak normalnie, no... Ciężko by to było tym jeździć, oprócz kruszenia skał w sumie. Jak już wcześniej wspominałem, poprawić można tutaj dodać takiego techniko, takie technikowe zakończenie. Tak samo ten diamencik to powiedzmy, że to jest zasilanie tego pojazdu, ok? Więc tutaj nie ma co w sumie za bardzo poprawiać. I jeszcze bym tutaj ładniej to siedzenie dla kierowcy zorganizował. I w sumie ten zestaw byłby całkiem w porządku. Ale przejdę teraz do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do figurek. W zestawie znajduje się jedna figurka górnika. Może na razie odsuńmy tego skalniaka. Tak się prezentuje ta figurka. Są tu bardzo fajne nadruki na nóżkach. Jest latarka. Bardzo fajna. Do tego tutaj pasek nadrukowany, co nie było standardem w tamtych czasach. Niestety nie ma zadrukowanych nóży, e, jejku, butów ta figurka, no ale trudno się mówi. Są też tutaj zniszczenia na nogach i taki fajny łańcuszek przechodzący yy, od pasu tak do kolana, powiedzmy. Sam górnik posiada tutaj z jakiegoś powodu najprawdopodobniej mikrofon. To jest dziwne. Kombinerki i tutaj taki logotyp bomby, bo nie zaczepy. Z tyłu jest taka sama bomba jako nadruk na plecach. I to chyba tyle, jeśli chodzi o tors. Jeszcze figurka posiada takie szare rękawiczki tutaj. Jeśli chodzi o główkę, figurka ma taki, powiedzmy, tygodniowy zarost. Bardzo taką zawadiacką minę. Jakby trochę wygląda, jakby się cieszył z tego, że rozwala właśnie rodzinę pewnie tych, tych skalniaków, kamulców. I takie strasznie krzaczaste brwi. Z drugiej strony już mu tak miło nie jest, bo widać, że jest bardzo mocno zdziwiona ta figurka. I to tak naprawdę mocno, trochę wygląda jak troll face. Tutaj ma jeszcze takie fajne brwi. I czoło aż mu się tak zmarszczyło ze zdziwienia. Wybrał się taki fajny kask. Wydaje mi się, że to jeszcze jest z Rock Ridersów kask, czyli takiego prekursora Power Miners. No, osobiście uważam, że akurat Power Miners było lepsze. Przejdźmy teraz do skalniaka.
Tak się prezentuje skalniak. W ręku trzyma jakiś kryształ. O kurczę! Skalniaku, którego rozwaliłem, ale już działa skalniak. Siedzą takie fajne ręce. Nie jestem pewien, czy można było je jakoś odczepić. Można. Chwila, te ręce można podmienić nawet z rękoma zwykłych figurek. No z tego może wyjść jakiś ciekawy custom, naprawdę. Więc jak ktoś jest pomysłowy, to zapraszam do podsyłania customów. Najlepiej na Instagramie albo jako posta na y, YouTube'a. Ja to bym ocenił z chęcią. I co? W sumie to tyle, jeśli chodzi o tą figurkę. Może jeszcze tutaj paszczę otwierać. Środka może coś schować, albo może być po prostu otwarta. No na przykład może połknąć głowę figurki, albo ewentualnie służyć trochę jako tron dla figurki, ale to raczej dziwnie wygląda. Chociaż trochę ma taką kiblowatą głowę. Ten nasz, albo bardziej mój skalniak, no, może tak sobie kłapać fajnie. Podsumowując, kupiłem ten zestaw głównie do animacji, które będę kombinować, a szczególnie dla pojazdu, który wydawał mi się akurat bardzo fajny w tym zestawie. No i szczerze mówiąc nie zawiodłem się na nim za bardzo. Jest to całkiem spoko konstrukcja, ale co było najfajniejsze w tym zestawie, to figurki, które moim zdaniem są świetne. Obydwie z tych figurek mają swoje atuty, więc nie umiałbym wybrać yy, lepszej. I co? Podsumowując, to jest naprawdę fajny zestaw. W dwa tysiące dziewiątym, jeśli ten zestaw kosztował powiedzmy około trzy, trzech dyszek, to zdecydowanie otrzymałby ode mnie solidne osiem na dziesięć. W aktualnych czasach, jeśli ten zestaw, no, o nówce nie ma nawet co gadać. Nie sądzę, żebyście gdziekolwiek znaleźli jakąś, jakiś nowy ten zestaw. No może gdzieś, ale to po takich pewnie zawyżonych cenach, że nie opłacałoby się. I co? Jeśli chodzi o opłacalność aktualnie, to jeżeli znajdziecie jakiś używany za te trzy cztery dyszki, to serdecznie polecam ten zestaw. Jest on bardzo fajny do zabawy. Aha, i obecnie wystawiłbym mu ocenę siedem na dziesięć. Nie jest źle. Myślę, że takie jedno obniżenie było spoczko, bo No, powiedzmy, że zestaw ten nie podchodzi do obecnych standardów budowli. Podsumowując z takiego innego troszkę kadru, yy, myślę, że zestaw był całkiem fajny, a w następnym odcinku przyjrzymy się zestawowi LEGO Minecraft. Na razie i papatki.